Siemanko, z tej strony Rufus, a to jest trzeci odcinek z trybu Ultimate Team. Dzisiaj zagramy sobie drugim składem, tak zwaną hybrydą, którą już przedstawiałem w pierwszym filmiku. W ostatnim meczu teraz będzie ciężej niż wcześniej. I tak wcześniej było bardzo ciężko, Casillas na bramce, obrona bardzo dobra, napad dobry. O pomocy nie wspomnę. Wtedy przegrałem ze srebrnym składem, a teraz co będzie? Żeby dwucyfrówki nie było. Sturridge. On jest lewonożny to. Wow, oj. Brawo. Pepe. Dany. Ansaldi. Moutinho nie dojdzie. Zaczął teraz Touré. Sturridge. Hernandez, on gra na SPO. O, blisko był. Diego Lopez wykopuje. Tak. Daniel Sturridge, Varane, Eder. Teraz Eder przy piłce, będzie okazja. W pole karne. Dobij! Kurde. Dany nie, już nie dobił. Brawo Eder. Strata. Walcott. Pięknie. Dani Alves. Obrońca, który miał Tota. Ja nic na to tak nie trafiłem. Najlepszy zawodnik mój to był Mandzukic, więc niezbyt dobrze. Jak czytałem u niektórych youtuberów komentarze, to też Mandzukicia każdy trafił. Dużo chyba ich było. Aj. A, moja, dobra. Ansaldi. Dany do Ansaldiego, Ansaldi klepie. Moutinho. Ansaldi. Dani Alves. Sturridge. A, on chyba myślał, że mnie tak weźmie.
Aj, mogłem szybciej podać. Bo chciałem. Prosto padło, brawo. O, Varane chyba. Moutinho, Ansaldi bardzo ofensywnie. Teraz ten obrońca. Brawo. Eder. Uuu. Nie wyszło. Aj, jakby to przeszło. Martinez. Aj, prawie. Jakby uderzył, to by bramka chyba była. Sergio. Piqué, złe zagranie Ansaldi, podanie dodanego. Przecięte, ale mamy out. Moutinho. Dany dojdzie. Od razu wrzutka. Rodriguez. Carvajal tam próbował odzyskać, ale Ansaldi ostatecznie przyjmuje piłkę. Eder. Tak jakby zacząłem teraz ja przeważać, ale pewnie zaraz będzie akcja i mi gola strzeli. Brawo Rafael Varane i teraz to będzie gol. No przykro mi, ale takiej akcji się już nie da zatrzymać. 30 minuta, Chicharito Hernandez 1-0. Ansaldi podanie dodanego. Gol! Nie ma. Martinez próbował. Casillas. Wybija. João Moutinho. Eto. Hernandez. Aguilar. Martinez. Aj, chciałem. Moje krzesełko trochę skrzypi, nie powiem. Ansaldi.
Pepe, co on tu robi? Teraz Dany. Co zrobi Dany? Ajajaj. Martinez! Lewa noga. Mogłem jeszcze podejść troszeczkę. Mój błąd. Brawo Pepe. Moutinho. Eder zobaczył tam Aguilara. Ojejku. Chciałem, żeby z lewej dośrodkował. W ogóle tamtą stroną nie robimy akcji, więc Rodriguez. Aj. Rodriguez jest jedyną osobą, która chyba strzeliła w tej drużynie gola. Może samobójczego. Brawo! Zatrzymaj go. Brawo Aguilar. Eder. O Jezus. Odepchnął go jak piórko. A, no tak. Kurde. A, no tak. Karny. Ja nie wiem w ogóle, czego Pepe tak dziwnie to podał. Czerwona kartka, Boże! A, za coś takiego czerwona kartka. Naprawdę. Tak samo Pepe miał górą podać, a nie dołem. Zobaczymy Diego Lopez czy Samuel Eto'o. Kurde, znowu. Eto'o 2-0, 45 minuta. Myślałem, że drugi rzut karny będzie. U nas Pepe, czerwona kartka, u nich gol Hernandez i Eto'o. Zrobimy tak, żeby nie mieć dziury w obronie. O, w pomocy.
To tak, podanie. Carvajal napędza akcję. Rzutka. Eder! Broni Casillas. Chicharito Hernandez teraz. David Luiz. Ansa. Di David Luiz. Moutinho. Tak. Nie. 3. Tak, będzie rzutka. 3. Chicharito Hernandez. Tak. I jeszcze pewnie ze dwie mi wpakuje. Gra jak nubek, wrzutki same. Touré. Eder. Do Moutinho. Brawo, Diego Lopez. Jak przegram więcej niż 5-0, to sprzedam skład i zbuduję inny. Po co mam przegrywać? I tak będę przegrywał pewnie. Bo nie umiem grać w FIFA teraz. Wrzutka i nie ma gola. Dziwne. Jakoś odmiennie wrzucił piłkę. No znowu. Widzę, że gra bardzo kombinacyjnie. Pierwszy raz wrzutka. No tak. Ramos. Willian. Marcelo. Eder. Gol. Brawo. Jeszcze dwie. Co to jest? Zrobi się dwie jeszcze to. Mało.
A. Jezu. Zamyśliłem się i nie komentowałem. Sorry. Walcott. Po rykoszecie Diego Lopez. Eder. Martinez. Nie, nie tak. Musimy zagrać teraz super ofensywnie, tak? Teraz to był mój błąd. Ci zawodnicy nie grają słabo, tylko ja gram słabo. Ja nimi kieruję. Walcott. Wypuszczenie tam do danego. Dany. Dany! Kurde. Mogłem puścić sprint. Chciałem podać. Brawo, David Luiz. Spalony będzie, nie ma spalonego. David Luiz. Nie mógł go przepchać! Brawo, brawo Iker Casillas. Saldi, teraz to my przeważamy, może uda się jeszcze strzelić dwa gole. Zobaczymy. Mamy na to 15 minut, więc będzie ciężko. Brawo. Brawo Rafalwa. Willian. Będzie uderzał? Nie. Varane. Rodriguez. Do Carvajala. Carvajal wrzutka. Martin. Co to było? Miałeś z główki uderzyć. Chicharito. Eto. David Luiz. Ej, nie ma. Dobra, jedziemy. Jackson Martinez. Wykorzystaj to! Czego ja tak szybko uderzyłem? Patrzcie, po co ja sprzed pola karnego strzelałem? Moglibyśmy mieć już... No to... Carvajal.
Eder. Jak to spalony? Przecież teraz bym takim finezyjnym kończył. Gramy w dziesiątkę, a przeważamy. Będzie na spalonym spalony, kurde. Muszę sobie jakieś tematy znaleźć, jak będę grał. Tak, tylko mówię i nic z tego nie wynika. No, porażka 3-1. Skład jeszcze zostanie ze mną przez jakiś czas. No to ja się będę z wami żegnał. O, fajny mamy bilans 1-1-4. Nie ma co. Chyba sobie odpuszczę na razie Ultimate'a, może zacznę grać w sezony albo coś takiego. Więc ja się z wami żegnam. Do usłyszenia, cześć.